Myślę, że
Hej, no. Jem teraz kolację. To będzie, no, wieczorna rutyna moja, no.
nasz ślub.
Więc widzimy się, jak zjem.
Byłam nawet w klinice, ale
Była załamana, jak powiedziałem jej o mojej bezpłodności.
Ja sobie jem i oglądam Ukrytą Prawdę. To jest mój citek.
Myśleć.
Dudek się nazywa. A ja na kota mówię citek.
prawdę, całą prawdę. W głębi serca
Na drugiego to jest dziewczyna, no to nazywa się Chmurka, a mówię do niego Citek.
rodziną.
A to Citka. No, Citka na tamtego mówię, a na tego Dudek. No. Widzimy się, jak zjem.
Podobno chcesz
Tak w ogóle, no to ja tam ogrywam muffinkową muffinkową taką nie szafkę, tylko no taki koszyczek.
Mogę dać wam za jakieś pieniądze, żeby nie widowała.
Lila muffinka to nie jest lila
Nigdy nie chciałem mieć dziecka, no.
podłoga, Lilusia podłoga muffinka podłoga, a no to sorry, to nie jest od ciebie pomysł, jak coś, tylko bo to jest koszyczek, a nie szafka.
Nadaję się do tego. Bardziej się martwiłaś.
No, widzimy się, jak zjem. I koniec ukrytej prawdy, a płatki dalej jem. I koniec ukrytej prawdy, a była taka fajna. Dobra, zjadłam już. I nie oglądam ukrytej prawdy. No jest to parę płatków, ale to zostawiam już.
Co napisałeś?
To nie jest ukryta prawda, wyłączamy telewizor, bo tata mi kazał zagasić.
Ratować się na Batmana. Boże.
Ale dobra. Dosłownie, miałam taką przerwę, no. Dobra. Idziemy. Mam Pet Shop, o Jezus. Ciebie Pet Shop. Przegłówki. Gorszym Pet Shop. Pokażę wam koszyczek muffinkowy. I Besiuka. Będzie Besiu. Tu mam worek, pluszeczka. Pierścionek samorobiony. Zeszyt, który miał być do polskiego, a nie jest do polskiego. Rodzina Monet, pierwsza, druga część, pierwsza, sorry. Gumy, które będziemy testować. Chwila. No, dobra. Spróbujemy je jedną ręką otworzyć i... Nie, nie dam rady chyba. Nie, chwila, muszę was położyć na chwilkę. O Jezu, tu rękami nawet się ciężko otwiera. Nie testowałam.
25 tam. Jezu. Dobra, nie pokazuję buzi, no bo miałam u dentysty, no i mam dziwne zęby, bo mi wyrwał. Gimę, gimę, proszę cię bardzo, Mysia. Mysia! Też? Nie wiem. Dobra, testujemy. Ej, dobra. O Jezu, Beśka boli łapa. Chwila. Dobra. Oj, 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 oj. Łapka cię boli. Tu, no tu cię boli. Zamykamy i dajemy te. Jeszcze gumki i zabawkę dla kota. Szlafrok tam jeszcze by był, który tu jest taki różowy. Kołdra różowa. Mam cały pokój różowy. Tu jest nawet ubranko jakieś lalek różowe. Krzesło. Nerka. No to jest czerwone, ale to pet shop, spinka, piseł. Mogę dużo rzeczy. Zeszyt tam leży. Skarpetki. Teraz mam na sobie różowe skarpetki, różowe spodnie. Dobra. I wędrówka po moim pokoju. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Dobra, Paweł, muszę nagrać jeszcze shortsa takiego fajnego. Dobra, pa pa!